Stewardessa powiedziała stanowczym tonem: Proszę pana, musi pan zająć miejsce trzydzieści dwa B. Starszy mężczyzna, który miesiące wcześniej zapłacił więcej za miejsce przy przejściu z powodu kontuzji odniesionej podczas służby, podniósł wzrok i odpowiedział: Mamy rodzinę, która musi siedzieć razem, a pańskie miejsce jest jedyne wolne. Odpowiedział cicho: Zarezerwowałem to miejsce ze względów zdrowotnych. Stewardessa nie ruszyła się jednak z miejsca. Nie możemy zamknąć drzwi, jeśli pan się nie przesunie. Mężczyzna wstał, pokuśtykał wzdłuż przejścia i z bólem usiadł między dwojgiem nieznajomych. Dziewięć minut później, gdy drzwi się otworzyły, z kokpitu wyszedł kapitan. Jego kolejne działania na zawsze zmieniły znaczenie tego lotu. Pozdrowienia od Grateful Stories, miejsca poświęconego dzieleniu się historiami o hojności i współczuciu. Przyjrzyjmy się, co naprawdę się wydarzyło. Dźwięk wczesnego wezwania do wejścia na pokład rozbrzmiał w terminalu C międzynarodowego lotniska w Denver. Frank Delaney siedział przy bramce dwadzieścia siedem od ponad godziny z rękami złożonymi, wyprostowaną postawą i spokojną ciszą, która pojawia się tylko z wiekiem i dyscypliną, mimo że była dopiero sześć trzydzieści rano. Frank był siedemdziesięcioośmioletnim mężczyzną ubranym w czarne spodnie, miękką brązową kurtkę i stare buty do chodzenia. Wyglądał dokładnie tak, jak można było się spodziewać po jego wieku. Jednak po dłuższym przyjrzeniu się można było dostrzec nieznaczne utykanie i sztywność lewego kolana, które wskazywały raczej na uraz odniesiony w walce niż na skutki starzenia się. Trzy miesiące wcześniej Frank zarezerwował ten lot. Z Rock Springs w stanie Wyoming leciał do Annapolis w stanie Maryland, aby zobaczyć ukończenie studiów przez swoją wnuczkę w Akademii Marynarki Wojennej Stanów Zjednoczonych. Była to pierwsza osoba w rodzinie, która po nim założyła mundur. Nie zamierzał tego przegapić. Miejsce czternaście C, miejsce przy przejściu w klasie Premium Economy z wystarczającą ilością miejsca na nogi, aby odciążyć kontuzjowane kolano, zostało zakupione za dodatkowe środki z jego stałej emerytury. Nie był to luksus. To była konieczność. Jego grupa wejściowa poinformowała, że wszedł na pokład wcześniej. Cicho podziękował pracownikowi bramki i pewnym ruchem chwycił poręcz, schodząc po pomoście. Bez fanfar, bez zamieszania. Kiedy dotarł do swojego miejsca, ostrożnie opadł na fotel. Schował małą torbę pod fotelem przed sobą i odetchnął. To była niezwykła chwila ulgi. Tak było, zanim zaczęły się zamieszki. Trzy rzędy dalej, kobieta w wieku około trzydziestu lat, ubrana w elegancki uniform i z wyćwiczonym uśmiechem, została wezwana. Na jej plakietce widniało imię Kayla. Pochyliła się, aby porozmawiać z pasażerem, stuknęła w tablet i zmarszczyła brwi. Potem odwróciła się i skierowała prosto w stronę Franka. Cicho, ale stanowczo zapytała: Przepraszam pana, czy zajmuje pan obecnie miejsce czternaście C?
Frank podniósł wzrok i skinął głową. Nie tracąc uśmiechu, Kayla pochyliła się lekko do jego poziomu i powiedziała: tak, proszę pani. Jedna z naszych rodzin, matka z dwójką małych dzieci, została rozdzielona podczas rezerwacji. W tej chwili zajmują trzy oddzielne rzędy. Jedyne miejsca, w których mogą usiąść razem, to pańskie miejsce i dwa obok. Frank zmarszczył nieco brwi. Moje miejsce jest tutaj. Z powodu kontuzji kolana, której doznałem podczas służby, zarezerwowałem je z wyprzedzeniem. Kayla nadal się uśmiechała, ale nastąpiła krótka przerwa. Rozumiem, proszę pana, bardzo dziękuję za współpracę. To tylko ten lot. Frank odprężył się. Nastąpiła długa cisza. Nie chciał być uparty, ale zapłacił za to konkretne miejsce, ponieważ wiedział, że każde inne będzie dla niego bolesne przez pięć godzin. Spojrzał w kierunku przodu samolotu, gdzie w przejściu stała matka z małym dzieckiem na rękach i dwójką innych dzieci w pobliżu. Następnie spojrzał na swoje dłonie, pewne i pokryte bliznami. Jakie są inne możliwości? Zapytał w duchu. Kayla ponownie dotknęła ekranu. Możemy zaproponować panu miejsce trzydzieści dwa B, które znajduje się w środkowym rzędzie, dalej z tyłu. Frank mrugnął. W środku tak, proszę pana. To jedyne wolne miejsce. Zamilkł i pozwolił, by ta wiadomość do niego dotarła. Na miejscu trzydzieści dwa B byłby ściśnięty między dwiema nieznajomymi osobami, obok toalet i turbulencji, bez miejsca na nogi i możliwości wyprostowania się. Rozkład miejsc był mu dobrze znany. Zachowując spokój, ale stanowczo, Frank przeprosił. Nie mogę tam siedzieć. Nie dam rady przetrwać lotu z moją nogą. Uśmiech Kylie nieco zniknął. Tak, proszę pana, rozumiem, odpowiedziała. Jednak konieczne jest, abyśmy wszyscy siedzieli razem jako rodzina. Sugerowano, że opóźni podróż. Jeśli się pan nie przesunie, możemy nie zdążyć na czas. Frank rozejrzał się. Pasażerowie zaczęli obserwować sytuację. W rzędach wokół zapadła cisza. Wyczuł zmianę. Ciężar setek niewypowiedzianych potępień. Matka z dziećmi zostaje pozbawiona pomocy przez starszego mężczyznę. Egoistyczny podróżnik. Problem. Zacisnął usta, spojrzał na Kylę. Nie można tego tolerować, powiedział. Proszę pana, zanotuję to, odpowiedziała. Jednak muszę podjąć decyzję. Rozległo się głębokie westchnienie. Frank powoli odpiął pas bezpieczeństwa. Wstał sztywno, trzymając się zagłówka dla wsparcia. Cichym, ale stanowczym głosem powiedział: Nazywam się Frank Delaney. Jestem emerytowanym sierżantem sztabowym Piechoty Morskiej Stanów Zjednoczonych.
Pod przymusem zrezygnowałem z miejsca wymagającego specjalnych udogodnień medycznych. Kayla tylko skinęła głową, gestem wskazując rodzinie, aby przeszła do przodu. Dziecko spojrzało na Franka i uśmiechnęło się, podnosząc plecak i idąc w stronę przejścia. Frank skinął głową dziecku czule, bez dramatyzmu i goryczy, tylko z rezygnacją. Ciasne, klaustrofobiczne miejsce trzydzieści dwa B było dokładnie takie, jak sobie wyobrażał, między biznesmenem walczącym o miejsce na podłokietnik, a studentem w słuchawkach. Światło nad głową było zepsute. W powietrzu unosił się zapach starej kawy i środka czyszczącego. Frank skrzywił się i powoli opadł na siedzenie, zginając kolana bardziej niż powinien. Po prostu położył ręce na kolanach i zamknął oczy, nie mówiąc ani słowa. Nikt nie zwrócił na niego uwagi. Nikt nie zgłosił się na ochotnika. Zapadła cisza, ale była jedna osoba, która go obserwowała. Kobieta w wieku około czterdziestu lat siedziała cicho trzy rzędy dalej. Jej marynarka była starannie złożona obok niej, a laptop leżał na kolanach. Wsiadła do samolotu krótko przed Frankiem. Wszystko jej powiedziano. Obserwowała wszystko. Teraz patrzyła na niego zgarbionego w tym wąskim fotelu, z twarzą pokrytą głębszymi niż kiedykolwiek zmarszczkami. Sięgnęła po telefon, aby wysłać wiadomość do kontaktu, nie po to, aby opublikować lub wyrazić swoje niezadowolenie. Jedna z moich przyjaciółek była przedstawicielką obsługi klienta linii lotniczych. Pomimo potwierdzonej rezerwacji i potrzeb medycznych, pasażer Frank Delaney został zmuszony do opuszczenia miejsca czternaście C przy przejściu. Jej wiadomość była krótka. Miejsce trzydzieści dwa B. trzysta sześć. Personel jest lekceważący. Proszę zgłosić to wyżej. Po naciśnięciu przycisku wyślij, odłożyła telefon i spojrzała przez okno. Czasami nie milczało się, ale ona nie była pewna, co by się stało. Czasami nawet jeśli nikt inny tego nie robił, po prostu to robiło się. Z ramionami ściągniętymi do siebie i rękami złożonymi na brzuchu, Frank Delaney siedział nieruchomo na miejscu trzydzieści dwa B. To było jak zniknięcie, a środkowe miejsce zawsze sprawiało, że czuło się się mniejszym. Kolano pulsowało mu z bólu. Poruszał się na tyle, aby co kilka minut zapobiec zablokowaniu się bólu. Nie miał jednak gdzie się ruszyć. Nie miał miejsca, żeby się rozłożyć, ani przejścia, żeby się oprzeć, więc jego lewa noga niewygodnie uciskała oparcie przed nim. Student koledżu po jego prawej stronie był pochłonięty filmem, mając na uszach słuchawki. Biznesmen po lewej stukał w laptopa, jakby był jego właścicielem.
a jego łokieć wystawał w stronę przestrzeni osobistej Franka. Panowała cisza, nikt nawet na niego nie patrzył. Frank nie był zdenerwowany, był po prostu wyczerpany. W swoim długim życiu nauczył się, że niedogodności są czymś normalnym. Nie było to dla niego niczym nowym. Kątem oka Charlotte Hayes, kobieta w blezerze, obserwowała go z trzech rzędów przed nim. Nie otworzyła jeszcze laptopa. Zamiast tego przyglądała się starszemu mężczyźnie, podczas gdy w kabinie panował szum. Zauważyła, że jeden z jego palców był lekko wykrzywiony w bok, a kostki były grube. Nie z powodu wieku, ale z powodu urazu. Chociaż były nieruchome jak kamień, wyraźnie napięte, jakby trzymał w nich coś. Być może gniew, smutek, a może po prostu ciężar. Stewardesy nie zwróciły na niego uwagi, kiedy przyszły przeprowadzić ostatnią kontrolę. Nie żałował, nawet nie skinął głową. Zanim ruszyli, tylko skinął głową i pociągnął za uchwyt schowka nad głową. W dłoni Charlotte zadzwonił telefon. Odpowiedź: zlokalizowany. Wysyłam do dyspozytorni. To niedopuszczalne. Poinformujemy kabinę, jeśli sytuacja się pogorszy. Nie miała wielkich nadziei. Mimo to podjęła wysiłek. Drzwi przedziału zatrzasnęły się. Rozpoczęła się odprawa bezpieczeństwa. Frank odchylił się do tyłu, nadal z zamkniętymi oczami. Film przed lotem w tle silników opowiadał o maskach tlenowych, pasach bezpieczeństwa i stolikach. Frank słyszał tylko słabe pulsowanie wspomnień, jak odległy silnik z dawnych czasów. Odgłos butów uderzających o leśną ziemię. To był głos młodego mężczyzny wołającego sanitariusza. Kiedy został postrzelony, złamał kolano. Skrzywił się i ponownie się poruszył. Wyciągnął rękę w kierunku krawędzi podłokietnika, ale jej nie znalazł. Łokieć biznesmena nadal był nieruchomy. Frank nic nie powiedział. Kapitan David Miller siedział w kokpicie i regulował słuchawki. Były pilot sił powietrznych. dwadzieścia trzy lata służby, jedenaście tysięcy godzin lotu. Człowiek o silnym charakterze, przywiązany do swoich nawyków i dokładności. Kontrola naziemna zezwoliła na start, a jego drugi pilot przeprowadził ostatnie kontrole przed lotem. Na konsoli pojawił się czerwony komunikat. Zgłoszenie dotyczące pasażera przez łącznika korporacyjnego. Frank zmarszczył brwi. Frank Delaney stuknął w ekran. Lot T C trzysta sześć. Problem. Weteran został wyrzucony z fotela. Pod nim pojawiło się znajome nazwisko. Charlotte Hayes, Elite Diamond. Doradca zarządu do P R mrugnął. Delaney. To nazwisko było dla niego szokiem. Obrócił się na krześle.
Zatrzymaj taksówkę, rozkazał. Zaskoczony drugi pilot odwrócił się. Kapitanie? Dawid jednak już odpinał pasy. Zostań na miejscu, wracam za trzy minuty. Wskazał na główną stewardessę, starszą kobietę o imieniu Arlene, wchodząc do małego korytarza za kokpitem. Kto przeniósł pasażera z miejsca czternaście C? Stewardessa zatrzymała się i wskazała na tył samolotu. Aby zrobić miejsce dla rodziny, przeniesiono mężczyznę. David skinął głową. Jest w trzydzieści dwa B. Nie gniewaj się. Nie miej uprzedzeń. Po prostu podejmij decyzję. Wygładził złote naszywki na ramionach, poprawił mankiety munduru i ruszył. Charlotte pierwsza go zauważyła. Otwarcie drzwi kokpitu wywołało falę podniecenia w całej kabinie. Pasażerowie odwrócili się. Telefony zamilkły. David Miller nie zwracał na siebie uwagi. Zasłużył na to. Ostrożne kroki, rozglądanie się. Skupiony i spokojny, aż zatrzymał się w rzędzie trzydziestego drugiego. Spuścił wzrok. Zaskoczony nieoczekiwanym cieniem, Frank Delaney siedział z półprzymkniętymi oczami. Podniósł wzrok i zatrzymał się. Kapitan w nieskazitelnym mundurze ze srebrnymi skrzydłami i naszywkami stał wyprostowany. Kapitan David Miller wykonał następnie wyraźny, tradycyjny salut, podnosząc bez wahania prawą rękę. Atmosfera w kabinie zmieniła się. Pierwsza wyczuła to Charlotte. Zapadła całkowita cisza. Frank spojrzał na twarz mężczyzny, niepewny i zdezorientowany. W imieniu Transcontinental Airlines oraz jako kolega po służbie składam panu najgłębsze przeprosiny, powiedział kapitan wyraźnym, stanowczym głosem. Sierżant sztabowy Frank Delaney. Frank mrugnął. Kapitan kontynuował. Nie powinniśmy byli prosić pana o wstanie z miejsca. Naprawimy ten błąd, szepnęli pasażerowie. Gdy patrzyli, ktoś powoli opuścił stolik. David przeniósł wzrok na przejście. Czy w kabinie jest pani Kayla Bennett? Blada młoda stewardessa wyszła z kuchni. Tak, kapitanie? Kayla powiedziała z wahaniem. Proszę osobiście odprowadzić sierżanta sztabowego Delaneya na miejsce jeden A. Pierwsza klasa jest... Przerwał David. Jeśli miejsce jeden A jest zajęte, poprosisz o zgłoszenie się ochotnika. Frank zaczął wstawać, ale David podniósł rękę. Jeśli nikt się nie zgłosi, wyjaśnij, że kapitan tego samolotu prosi o to miejsce w imieniu odznaczonego weterana wojennego. Proszę, musimy to naprawić. Tak wiele wam zawdzięczamy. Frank siedział w niedowierzaniu. Charlotte dostrzegła błysk niedowierzania. I coś jeszcze, uznanie, wdzięczność. Ostrożnie wstał. Ręka pod jego łokciem pomogła Davidowi utrzymać równowagę, gdy kolana ugięły się lekko.
Biznesmen obok niego poruszył się, wydając się teraz nieswojo. Student zdjął słuchawki, a jego oczy błysnęły zawstydzeniem. David odwrócił się do Charlotte Hayes i skinął jej głową, po czym ruszyli w kierunku przedniej części samolotu. Ich spojrzenia spotkały się. Nie padło między nimi ani słowo, nie było takiej potrzeby. Charlotte odchyliła się na krześle, łapiąc oddech. Czuła, że coś właśnie osiadło w jej piersi, ale nie była pewna, która część jej samego musiała to zobaczyć. To uczucie, które pojawia się tylko wtedy, gdy po długim oczekiwaniu sprawiedliwość w końcu zostaje wymierzona. Zaraz po tym, jak Frank Delaney wszedł do przejścia, coś się wydarzyło, nic wielkiego. Nie mów o tym nikomu. Ale to niepodważalne. Ludzie się poruszyli. Teraz ze spuszczonymi oczami biznesmen, który nie spojrzał na niego ponownie, poruszył się niespokojnie. Młody mężczyzna siedzący przy oknie szybko wstał i szepnął: przepraszam pana. Frank nie zgłaszał żadnych próśb. Kapitan Miller trzymał Franka za łokieć, aż ten się uspokoił. Odwrócił się do Kylie, która stała nieruchomo w połowie przejścia, trzymając iPada jak tarczę. Pani Bennett, proszę usiąść na miejscu jeden A, powiedział chłodno. Odpowiedziała, tak, kapitanie, łagodniejszym głosem niż wcześniej. Wzięła inicjatywę i ruszyła przodem. Powoli, z trudem, każdym sztywnym i ostrożnym krokiem Frank podążał za nią. Minęło pięćdziesiąt lat, odkąd to kolano funkcjonowało normalnie. Prawdopodobnie już nigdy nie będzie. Teraz jednak szedł z godnością. Odczuwalna była w każdym rzędzie, który mijał. Pasażerowie odwracali się. Niektórzy szepczeli, inni po prostu obserwowali. Dodatkowo mężczyzna w średnim wieku z czapką z daszkiem na kolanach wyciągnął rękę i położył otwartą dłoń na jego piersi. Niewypowiedziany salut. Charlotte Hayes siedziała nieruchomo, wstrzymując oddech i składając ręce na kolanach. Tym razem nie chwyciła telefonu. Po prostu patrzyła szeroko otwartymi oczami. Mimo że samolot nie poruszał się, coś się zmieniło. Po dotarciu do pierwszego rzędu Kyla zatrzymała się. Odwróciła się do pasażera, który już siedział w fotelu jeden A. Był to mężczyzna w wyprasowanej koszulce polo, który pił wodę z butelki z logo, nie zwracając uwagi na dramat rozgrywający się za jego plecami. Z wahaniem odpowiedziała. Przepraszam pana. Pańskie miejsce zostało zmienione. Mężczyzna zmrużył oczy zdezorientowany. Co? Co? Prośba kapitana, powiedziała. Odwrócił się i zobaczył Franka. Widoczne były paski na jego znoszonej torbie podróżnej. Wyglądał na starego. Cicha zmęczenie. Skinął głową, unikał kłótni. Nie zadawał pytań. Po prostu stał. To dla mnie zaszczyt, proszę pana, szepnął cicho do Franka, który nie wiedział, co powiedzieć. Ten po prostu spuścił głowę. Był wdzięczny. Kapitan Miller spojrzał jeszcze raz na Kylę. Przeniosłabym mojego drugiego pilota, gdyby to miejsce nie zostało zajęte, powiedziała na tyle głośno, że usłyszało to sześć pierwszych rzędów.
Gdyby nie było dostępne, zawahała się. Kayla z lekko otwartymi ustami odpowiedziała, oddałabym swoje. Nie była to wypowiedź skierowana do niej. Miała ją usłyszeć cała sala. Nagle wszyscy zwrócili uwagę. Frank usiadł w wygodnym skórzanym fotelu jeden A. Nie chodziło tylko o więcej miejsca na nogi, problemem był kąt. Cisza, honor. Personel przekazał mu przeprosiny, koc i nową butelkę wody. Nie złamało go to jednak. W połowie przejścia rozległ się głos. Wysoki mężczyzna pod trzydziestką z ogoloną głową, w spodniach i bluzie z kapturem podszedł do niego. Mówił drżącym głosem. Odwrócił głowę i powiedział: Sierżant sztabowy Delaney, pracowałem dla pana. Camp Leatherneck, dwa tysiące szósty. Frank spojrzał na niego. Potem jego twarz stopniowo się rozluźniła. Kapral Reeves, powiedział. Uratowałeś mi życie. Urwał. Nigdy nie mieliśmy okazji ci podziękować. Mrugnął szybko, próbując kontynuować, ale nie był w stanie. Skinął tylko głową, łapiąc oddech i ponownie usiadł, a jego oczy wypełniły się łzami. Frank odwrócił się, zaciskając szczękę. Ale po raz kolejny cisza wokół niego uległa zmianie. Tym razem nie było to uczucie dyskomfortu. Był to szacunek. Kapitan Miller wszedł do wnęki z interkomem, włączył przełącznik i zaczął mówić. Jego spokojny, zdecydowany głos rozbrzmiał w całej kabinie. Panie i panowie, przed odlotem muszę przekazać krótką informację. Wszystkie głowy się odwróciły. Dzisiaj popełniono błąd. Weteran, który nosi fizyczne i niewidoczne rany odniesione podczas służby dla tego kraju, został poproszony o opuszczenie swojego miejsca. Nie z winy linii lotniczych, ale z powodu polityki, która przedkłada wygodę nad uczciwość. Zatrzymał się. Nie dokończył zdania. Powiem jasno. Dopóki w naszej kabinie będzie milczeć niesprawiedliwość, nie wystartujemy. W samolocie zapadła cisza. Sierżant sztabowy Frank Delaney jest weteranem Korpusu Piechoty Morskiej Stanów Zjednoczonych, kontynuował. Walczył w Wietnamie, w Khe Sanh. Służył w mundurze dłużej niż większość z nas żyje. Nie prosił o specjalne traktowanie. Poprosił jedynie o pozostawienie mu zarezerwowanego miejsca, aby zapobiec zablokowaniu nogi w wyniku odniesionej podczas służby kontuzji. Dawid powiedział, zawiedliśmy go. Jego ton stał się łagodniejszy, ale pozostał stanowczy. Nie porzucamy jednak swoich, nie na polu bitwy, nie na wysokości trzydziestu tysięcy stóp. Spojrzał w dół przejścia w kierunku Charlotte, weteranki, która nadal cicho szlochała dwa rzędy za nią, oraz ludzi, którzy wcześniej odwrócili głowy, ale teraz siedzieli bardziej wyprostowani. I odpowiedział, a jeśli to oznacza, że lot będzie miał dziesięć minut opóźnienia, to z dumą poświęcę każdą z tych minut. Zakończył wywiad. A w kabinie już zdyszanej rozległy się okrzyki radości. Cicho, bez przymusu.
Najpierw jedna para rąk, potem kolejna, a potem następna, aż fala przetoczyła się przez cały samolot, rząd po rzędzie, sekcja po sekcji. Frank nie podniósł ręki, unikał pochylania głowy. Po prostu siedział. Nie ruszał się, nie powiedział ani słowa. Była tego świadkiem. Charlotte otarła kącik oka. Prawie zapomniała, że honor nigdy nie przemija, ale po raz pierwszy od lat uwierzyła w to. Czeka tylko, aby ponownie się pojawić w odpowiednim momencie. W Annapolis w stanie Maryland samolot wylądował krótko po południu. Koła cicho szumiały, dotykając pasa startowego, a promienie słońca wpadały przez okna jak ciche błogosławieństwo. Podczas gdy inni pasażerowie zbierali swoje rzeczy i wstali z miejsc, Frank Delaney pozostał w fotelu jeden A, z rękami spokojnie spoczywającymi na kolanach. Nie musiał się spieszyć. Po raz pierwszy poczuł, że ktoś o nim pamięta. Przy drzwiach załoga samolotu nie powiedziała „dziękujemy”, tylko z przyzwyczajenia. Słowa te miały znaczenie. Przypomniałeś nam wszystkim, kim powinniśmy być, powiedziała cicho Charlotte Hayes, mijając go na pomoście. Jego wnuczka stała niedaleko stanowiska odbioru bagażu, ubrana w schludny mundur kadetki, z ręcznie wykonaną tabliczką z napisem „Witaj, dziadku Frank”. Upuściwszy tabliczkę, rzuciła się w jego kierunku, gdy tylko dostrzegła, jak ku niej kuleje. Nie próbował się przygotować. Z siłą fali uderzającej o falochron pozwolił jej się objąć. Odsunęła się i krzyknęła: „Te twoje kolana!” Bywało gorzej. Uśmiechnął się. Po raz pierwszy od dawna uśmiech sięgnął mu aż do oczu. Tego popołudnia siedzieli razem przez wiele godzin. Pytał ją o szkołę, przydział na statek i plany po zakończeniu służby. Kiedy zaczęły pojawiać się wiadomości i es em esy, zapytała go, co się wydarzyło podczas podróży. Frank nie komplikował sprawy. Miałem okropne miejsce, powiedział. Ona skinęła głową. I ktoś wstał. Jednak później tego wieczoru, kiedy obejrzała w internecie film, który ktoś nagrał z wypowiedzią kapitana Millera przez interkom, rozpłakała się. Potem, nie puszczając go, ponownie go objęła. W następnym tygodniu do Franka przyszła pocztą przesyłka od linii lotniczych Transcontinental. Kartka z napisem: Szanowny panie Delaney, od dzisiaj jest pan dożywotnim gościem honorowym linii lotniczych Transcontinental Airlines. Pełny zwrot kosztów podróży i oficjalne przeprosiny. Kody rezerwacji nie są już dostępne. Nie ma żadnych dodatkowych opłat. Prosimy o poinformowanie nas, dokąd pan się wybiera. Zabierzemy pana tam. Rada Weteranów T C A. Bez słowa położył list obok flagi w swoim gabinecie i złożył go na pół. Dwa tygodnie później przyszła kolejna paczka. Ta była zaadresowana odręcznie.
W rogu widniała pieczęć Departamentu Armii, Biura Dokumentacji Wojskowej. W środku znajdowała się krótka, maszynopisana wiadomość informująca, że w wyniku publicznego śledztwa ponownie otwarto jego akta osobowe. Były oficer, obecnie zatrudniony w archiwum, zwrócił uwagę na dawno zapomniany raport z działań w Wietnamie. Khe Sanh, luty tysiąc dziewięćset sześćdziesiąty ósmy. Pod intensywnym ostrzałem wroga sierżant sztabowy Frank Delaney samodzielnie uratował sześciu rannych Marines z płonącego pojazdu, z których jeden miał już złamane kolano od odłamka. W zamęcie tamtego roku akta zaginęły i zostały oznaczone jako niekompletne. Teraz został przywrócony. Podpis generała Jamesa E. Lockharta pojawił się na dole listu. I kolejna kartka napisana odręcznie. Byłem kapralem Turberem numer trzy w tym samochodzie, Frank. Chociaż cię nie znam, od tamtej pory znam cię każdego dnia. To dzięki tobie nadal żyję. Wróciłem do domu. Założyłem rodzinę. Żołnierz piechoty morskiej, który kulał gorzej ode mnie, nie chciał mnie zostawić, a ja zbudowałem sobie życie. Jestem ci bardzo wdzięczny. Nigdy nie byłeś dla nas obcym człowiekiem, generał J. Lockhart, U S M C w stanie spoczynku. Frank długo kontemplował ten list, nie powiedział ani słowa, tylko siedział w ciszy. Oddychał. W Richmond, w stanie Virginia, Charlotte Hayes pilnie pisała na laptopie w cichym domowym biurze. Nie przesadzała. Nie przesadzała. Opisała historię dokładnie tak, jak się wydarzyła. Człowiek, którego poproszono o przeniesienie. Kapitan wstał. Cisza, która przerodziła się w owację na stojąco. Przesłała tekst do lokalnej gazety. Gazeta go opublikowała. Pojawił się w lokalnych wiadomościach, potem w ogólnokrajowych. Pod koniec tygodnia salut w trzydzieści dwa B trafił na pierwsze strony gazet. Opowiadano o nim podczas apeli szkolnych. Wydrukowano ją i przyklejono na ścianach stu sal V F W. Powstał kultowy obraz Franka, siedzącego w fotelu jeden na z pochyloną głową i słońcem, delikatnie odbijającym się od jego siwych dłoni. Niezbyt znany, upamiętniający. Po tym wydarzeniu Frank Delaney nie zmienił się zbytnio. Pozostał w tym samym skromnym domu w Rock Springs. Nadal pił czarną kawę. Mimo że bolało, każdego ranka kulałem do skrzynki pocztowej. Jednak w środku zmienił się. Kiedy chodził, głowa była lekko uniesiona. W obecności nieznajomych nie cofał się. Czasami uśmiechał się, siedząc na ganku o zachodzie słońca i patrząc, jak słońce chowa się za wzgórzami. Nie dlatego, że czuł dumę, ale dlatego, że po raz pierwszy od bardzo dawna zdał sobie sprawę, że został zauważony.
Nie każda ofiara jest nagradzana medalem, nie każdy konflikt kończy się sztandarami. Czasami wystarczy jeden głos, który powie: pamiętamy. Wtedy miejsce siedzące staje się czymś więcej niż tylko miejscem. Staje się czymś świętym, przywróceniem honoru, powrotem do ojczyzny. Dobroć zawsze znajduje sposób, często w najbardziej niepozornych miejscach, nawet w najgorszych momentach naszego życia. Każdy, kto wyciąga pomocną dłoń, nie chce być za to doceniony. Niektórzy ludzie po prostu muszą zrozumieć, że dzisiaj nie ma głodu. Czasami to wystarczy, aby zmienić czyjeś życie. Być może ta historia nie zrobi na tobie wrażenia. Jednak historia pozostanie niemym świadectwem, jeśli nikt jej nie opowie. W Grateful Stories pamięta się o hojności, sprawiedliwość zostaje wymierzona, a ciche akty odwagi nigdy nie zostaną zapomniane. Zapisz się już teraz.